Dzień dobry panu. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy to cały czas jest bezpłatnie tutaj przez sezon? Jazda? Rozumiem. Ale teraz jeździmy. O, Krynica całym sercem. Jeżdżą takie autobusy, jest bezpłatna komunikacja uzdrowiskowa. Właśnie pojechała szkoła Jaworzyna. A tu mamy kolej gondolową, właśnie piszę. I to tak wygląda ta kolona, go, go, ta gondola. I, i tam do góry się jedzie takimi wagonikami, proszę bardzo. Tutaj płynie sobie rzeka. Rzeczka. Może to ta Kryniczanka, bo potem w Krynicy. Tutaj mamy takie dwa progi, żeby tutaj, nie wiem, zatrzymać te niepotrzebne rzeczy. Idziemy teraz tam. Idziemy do tej kolejki i spróbujemy pojechać na górę. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z Gdańska, tym razem w Jaworzynie. To się nazywa Jaworzyna, ta miejscowość. I tu jest właśnie kolej gondolowa. Mamy domek w dolinie i restauracja taka jest, proszę bardzo. Idziemy dalej. No tutaj różne samochody, B M W, B M W, Duster, Dacia, Europol taka firma. Korona też jest. Travel Europa. O, wypożyczenia, sprzedaż sprzętów narciarskiego. No przecież zimą to tu wszyscy na narty przyjeżdżają na pewno. I też tymi gondolami pewnie jadą do góry, żeby zjechać ze stoku. Century, największa galeria handlowa w regionie. Restauracja Gondula. Hotel nawet też jest tutaj, widzę. Tu można za-, zamieszkać sobie w tym hotelu. No pewnie dla narciarzy super sprawa. Jeżeli sobie tutaj robią. O, tutaj mamy na dole tą przy, przy, przykładową gondolę. I w tej gondoli sprzedają obwarzanki, jak widzę. <laughs> Czyli zrobili sobie sklepik mały. Idziemy, idziemy. No tutaj mamy reklamy duże. Idziemy dalej. Przyjechali turyści, samochody, parking, twoje miejsce w górach. O, narty są też, gondola.
Tutaj, aha, to jest e, obwarzanek krakowski, ale kartą zapłacić, ale nie ma obwarzanka. Idziemy dalej. Wejście na peron, entrance. Musimy iść do sterowni, bo się umówiłem z, z tym panami ze sterowni. Tak to jest. No, wjedziemy windą. Winda czynna czy nie? Czynna. Czynna, można wjechać. Maksymalnie trzy osoby. A można schodami też, tak? O, jest otwarta. Tu już prawie jak w gondoli jest. Proszę bardzo, nawet gondole są w windzie. Jeden, poziom pierwszy. Twoje miejsce w górach. No jesteśmy w windzie teraz.
Kierunek góra.
Kierunek góra. Jaworzyna Krynica, grupa P K L. Polskie Koleje Linowe. Stacja narciarska.
Piętro pierwsze.
Stacja narciarska, Jaworzyna Krynica. Jesteśmy tutaj. Już tutaj jesteśmy. Teraz trzeba iść do sterowni. Tam są kasy? Na dole są kasy, rozumiem. Dobra. Idziemy do góry. Tutaj mamy widok na sprzęt. O, tutaj chyba ratraki to są tak, takie, takie na gąsienicach. Ratraki. Ratraki. Idziemy do góry. Kolej gondolowa. O, tu jest tu. No tu jest wejście. Tu na razie zobaczymy, jak to wygląda. Dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańska, do was dzwoniłem, że przyjadę.
Można podejść.
Niech pan powie, jak długo to działa ta kolejka tylko.
Od dziewięćdziesiątego siódmego.
Którego roku? A mogę sterownię sfilmować? Da radę? Dzień dobry panu. Pomorska Telewizja Narodowa. Wy tu panowie sterują tym całym urządzeniami.
Dokładnie.
Wszędzie dobrze, ale w pracy najlepiej. I to jest dobre hasło. Kiedyś było inne. A co tutaj, na czym to polega to sterowanie? Co pan tu ma za aparaturę, proszę pana?
No wszystko tu mamy. Od stopów po, od, do startu. Przyspieszyć, zwolnić. Jak się coś dzieje, to pokazuje się nam.
Rozumiem. Zatrzymujecie. Rozumiem, czyli bezpieczeństwo jest zagwarantowane, proszę pana.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Jasne, a y, ile mocy prądu musi wziąć taka stacja, żeby to te silniki działały? Jakie to są mocy silniki?
czterysta siedemdziesiąt siedem.
K W?
I to ciągle, i to ciągnie. Ile tak wagoników macie tam?
A w zależności w zimie jest najwięcej, siedemdziesiąt dwa możemy zaczepić.
Aha.
A w lecie w zależności od ruchu sobie zaliczamy tyle, żeby było dobrze.
Dobra, to pojedziemy. Dobra.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ej, poczekajcie na mnie! Poczekajcie na mnie!
A to chyba nie no.
Sia.
Dobra, damy radę.
A, jedziemy. Zdążyłem, bo ja musiałem jeszcze wywiad nagrać.
Ten był lepszy.
Wywiad, proszę panie inżynierze, niech pan powie, pan tu już jeździł takim czymś, czy nie?
Nie, to mój pierwszy raz osobiście, ale słyszałem dużo wiele pozytywnych opinii i musiałem to samemu sprawdzić.
Wypróbować z autopsji. A, a proszę pana, a słyszał pan, że najgorzej pierwszy raz to z dziewczyną jest.
Tak, spróbować to. A.
Prawda, dziewczyna?
No, gorzej by było z facetem, ale akurat jest dobrze z dziewczyną.
Z dziewczyną jest dobrze.
Tak.
No to jedziemy. No mamy tutaj te piękne widoki, zaraz będą. O.
Ej, to zapierdala nawet. Uuu.
Cicho, nie wyrażaj się, bo to wszystko będzie nagrane. A dzieci słuchają, no.
Słuchaj.
Filmy oglądają też, nie? Dobra, jedziemy teraz do góry, cała sala zapierdala, taka piosenka jest, ja wiem. Taka piosenka jest też. Nie tylko dziki są dzikie, o popatrz, tam pisze.
Ja muszę też jakieś widoki zrobić. No dokładnie, no to też widzę.
I tutaj jedziemy do góry. Tutaj mamy jakieś urządzenie za- zakryte, to pewnie działo jest, no ale... No działy są tajne, nie? A tu lecą te gondole na dół, jedne do góry.
Żeby na dół żadna nie zleciała, zjeżdżają, spokojnie. Z inżynierem wycieczka to tak, no proszę nie straszyć takimi słowami.
Aha, no fajnie. Panie inżynierze, a ile lina ma nośności, panie, może pan powie, to pan wie?
Ta, ta to będzie miała z, no, ze dwieście ton, jak nic.
Czy to udźwignie? A może się przesiądziemy na ławeczkę, może byśmy się przesiedli, bo tutaj na świeżym powietrzu, a tu trochę duszno.
No ze sto.
Nie, ja się boję na to.
Jest taki... Ja jeździłem taką ławeczką, tylko trochę inną, głębszą, ale tutaj na tych ławeczkach na Słotwinie na przykład, to chciałem powiedzieć, to tam na tych ławeczkach trochę szersze są i taka klapa, bo ja zapomniałem zamknąć klapę, to to zatrzymali kolejkę i powiedzieli, że, że mam zamknąć klapę, bo nie chcieli jechać za B H P, no, żeby nie wylecieć.
A, B H P, bardzo dobrze, szanuję, szanuję.
Żeby nie wylecieć. B H P jest.
Niektórzy B H P nie przestrzegają i się spotkałem w sanatorium.
No tu też jest taka klapa chyba, na tych, na, na tych też są klapy, o te, te, te rury takie.
Tak, tak, ale to nieczynne.
No a to się zamyka. O, tutaj są działka wodne, te działka na, na śnieg, proszę bardzo, z tej strony lewej.
Nieczynne jakieś. No tak.
Te działka tutaj, one potem na, na naśnieżają, bo tu na nartach wtedy jeżdżą, zimą pewnie. Bo teraz na razie to tylko samymi kijkami widziałem, a nart nie mają.
Z boku szlak przebiega, ale dość widać, po, ale szlak pieszy nawet, tylko że pochyły dość niezachęcająco.
Szlak narciarski, ale... No, to... Ostro stromo, ostro stromo.
Ostro stromo.
No, a pan lubi chodzić pod górkę?
<laughs> Stromo. Ja tam lubię, ale preferuję z.
Ale zaczął pan w szkole, czy jak to pod górkę chodzić?
Pod górkę, no to już mnie zmusili w szkole, jak się zaczęła pod górkę, to tak do dzisiaj już leci.
Tak już leci cały czas pod górkę i co?
No, coraz stromiej.
Ja się boję.
Ale pozytywnie, jakoś dajemy radę. Można się spotkać w pięknych klimatach górskich.
Nie, tu powin, powinno być więcej jakiś we, wentylator. Nie uważa pan, panie inżynierze, że powinna w kabinie chodzić jakiś wentylatornia, a nie ma, że może jakiś guzik trzeba nacisnąć.
No powinno, coś tu się... Jest jakiś wywiew, ale nie ma wentylatora, no.
Może to jakiś guzik. No nie ma wentylatora, a może już wyłą może wyłączył się wentylator, bo, bo to jest rok budowy dziewięćdziesiąty dziewiąty siódmy, to już wentylatory mogły siadnąć.
No, no mogło siadnąć.
Ewentualnie.
Mogło jeszcze i nie było stać w tych czasach.
Nie wiem, ale gorąco. Dzisiaj jest strasznie gorąco jest.
No, tym bardziej w zamkniętej puszce.
No w puszce, bo to jest takie gorące, tu niby okna mamy otwarte, ale dalej się nie da, nie? Zobacz, panie inżynierze, się da otworzyć, dalej nie da się.
Co? Chyba nie, nie, to już...
Takie malutkie dziureczki są. No to jest gorąco, gorąco jest, ale dzisiaj mamy, ile mamy?
Wszystko.
trzydzieści parę stopni chyba już.
Uuu, no, trzydzieści trzy może podbijać.
trzydzieści trzy pod wiatr, bez wiatru raczej. No jakby wiatr był, to by owiewało. No ja nie wiem, czemu też szyb się trochę tak nie uchyli więcej.
No. To może do czterdziestu za niedługo dobić.
Zanim dojedziemy, to będziemy mieli tu czterdzieści pięć pewnie w tej kabinie już, bo już, ja już czuję, jakbym był w saunie.
<laughs> No.
Ba- basen.
<laughs> Co? Basen? A basen!
No.
O, skoczymy na basen, panie inżynierze. Co możemy na basen sobie potem? No sobie jakby zjeżdżać na dole, to otworzymy drzwi i skoczymy do basenu.
Zbiorniki wyrównawcze.
No, a po co te zbiorniki?
Ładnie. Jakby nas puścili, to chętnie.
Wyrówno? Co one wyrównują tutaj?
Ale...
A co, kąpać się nie wolno tam?
No, będą zbierać, nie? Na grą. Buforować wodę.
Tak? I co, potem elektrownię wodną zrobią, czy jak?
A, to by było za dobrze, nie ma inwestorów tu.
Zgromadzą tyle wody. A czekaj, czekaj, ale to na górze się wysiada chyba, nie? I potem się jeszcze raz wsiada. Nie, bo ja, bo ja nie zamierzam tak z góry na dół, do góry na dół i tu muszę trochę na górze postać jeszcze.
No. Nie? No tak.
Popodziwiasz te widoki z góry.
Odjeżdżasz i na dół też?
No później, no, no bo ja, ja to mogę, ja mogę trzy razy tu jechać, bo to ja robię reportaż, tylko za długi, za długi nie może być.
O, a to nie, to... Patrz tam, Ola. Chodź tu siadaj.
Siadaj tu, bo będziesz na zdjęciu wtedy.
No.
O, a jak ładna dziewczyna jest, to wtedy ładnie film oglądają. Lepiej, lepiej film oglądają, ale nie zasłaniaj się teraz.
Ładnie.
Ale ja...
No, pokaż.
Czekaj!
Pokaż tą piękną buzię.
<laughs> No, dobra, jedziemy dalej. Patrz, o, jedzie druga kolej, a tutaj są czarne nawet wagoniki i tylko czerwone.
Ej, czemu to jest tak porysowane do dupy?
No bo to dzieci malują te tam różne pierdolone, podra pazurami sobie tam.
No, bo i kurwa, bo ochrony już do każdego nie umiem wsadzić.
Przecież, no muszą, przecież Polak potrafi podrapać.
A Polak bydło to też potem dewastuje.
Potem polafią takie, są takie typy, co drapią, drapią. Zamiast podrapać dziewczynę po plecach, to po szybie drapią.
Mhm. Albo tu.
No, <laughs> to trzeba drapać, ale nie tu. Patrz, jeszcze, jeszcze nam trochę dostało do górki. To nie jest takie hop, hop, siup, siup, to jest...
No. A co? Widziałeś?
A teraz muszę zobaczyć do dołu, bo jeszcze tu nie pokazywałem. No pięknie wygląda tu. No już widać te góry i do...
Nie wiem, czy to... Czekaj.
Piękne góry. O, to są te góry. Jak to się nazywają te góry?
Musi tam ktoś usiąść, żeby nie przy...
Bez, ten... Beskid.
Beskidy. Beskidy. Nie bój się, nie, nie nakryje się kołami, bo nie ma kół. <laughs> Ta kabina. O, tutaj znowu działko. Zobacz, jakie działka mają. Strzelać można równo z tego działku. Działka.
No.
Tam co kawałek jest działka, bo jak śniegu nie ma, to oni walą z tych działek wtedy. Patrz, jeszcze jedna górka, dopiero tu jest pół górki, dopiero jeszcze tam do górki jedziemy.
Ja pierdolę i potem schody.
Czy, nie wyrażaj się, bo to ja nagrywam. Co się wyrażasz? Ja tego nie wytnę przecież, no.
Spokojnie.
Wszystko pójdzie jak na żywca.
<laughs>
O, tutaj jest Taterfil, a to jest ta...
Po prostu oznaka pięknych widoków.
Tater... Jak? Lift? Tatra Lift, aha. No i teraz idziemy w dolinę, patrzcie, patrzcie, teraz pójdziemy w dół normalnie. Z góry na dół i potem znowu do góry. To kurde, doliną mi go, to, to jeszcze takiej kolejki to nie widziałem, żeby do, raz do góry, raz do dołu.
Mhm.
Teraz idziemy do dołu.
Dokładnie.
Zjeżdżamy. No i proszę bardzo, tu wagoniki przypięte co kawałeczek. Idzie tak, idzie tak, o.
Idzie, idzie. I ona przez to wszystko pójdzie.
Panie Rafale, ale proszę pana, jakby tam pan szedł pieszo, to by pan długo szedł? Bo ja to się już nie wybieram.
No, a dalsza akurat część podróży to przewiduje.
Nie.
<laughs>
<laughs> Co, ale jest przerażona.
No ale ja nie wiedziałam, że to jest takie wielkie. Ja tutaj nie idę. Ja nie ma.
No, mamy...
Co, to, co, na dół chcecie pieszo zejść?
Mamy, idziemy na wieżę widokową, tam z boku jest jeszcze piękna.
A jakaś wieża jeszcze tam jest.
No, wieża widokowa, ale...
Wieża widokowa to jest na Słotwinie, to byliśmy tam.
No to idziemy na Słotwinę właśnie.
No to ja byłem już tam.
Dwie i pół godziny pieszo, stąd tam.
Stąd pieszo na Słotwinę.
Tak.
Ale tu górką czy jak?
No z górki i pod górkę.
Do góry na... Ło, to super.
No.
To macie fajną wycieczkę, no to ja wam gratuluję.
No.
No bo ja tam wjeżdżałem, ja taki wjeżdżałem też wyciągiem, ławką taką, bo wtedy były te zawody rowerowe, nie? I oni tam wjeżdżali rowerami, zjeżdżali na dół.
Aha, no.
I ja wtedy byłem akredytowanym dziennikarzem właśnie na tych zawodach.
O, dobrze.
Ja nigdy, ja nigdy nie idę.
Spokojnie, dasz radę.
Nie, no widzisz, no, kobiety zawsze się buntują, to normalne jest.
Może, może na pięć kilometrów, ala.
No, to... Ale masz kroko, ale masz, macie krokomierz?
Ostatnio miałem siedemnaście mieliśmy.
Krokomierz wzięliście ze sobą? Bo, bo to jest ważne, żeby no, te kroki poli, policzone być.
Tak, mamy. Mamy krokomierze. Dokładnie.
Bo ona ma szerszy, większy krok, nie, ty masz większy krok. Rozkrok.
O, a to...
To zależy od kroku, kto jakie kroki daje.
A jakby się słuchało i czasem to sobie myśli, że trzy razy więcej aż przeszło. Więc ten krok by musiał być.
No proszę, proszę. I teraz już jesteśmy w dolinie, no, już na samym dnie. I teraz pój... O, coś tutaj, te, ten, te szyny się wygły, bo trzęsie. <laughs> Tramwaj, tramwaj trzęsie. No jak u nas się jeździ w Gdańsku tramwajem, to tak nieraz, tak też to lepiej, nie?
Dawaj się wygrał. O.
No ale ostatnio na Stogi zrobili nową linię i nowe tory. W Gdańsku na plażę, na plażę zapraszam.
O.
Na plażę Gdańsk Stogi, najładniejsza plaża w Gdańsku.
Dawaj. Przy, przyjadę. Jak będę kiedy, to, to, to dam znać.
Przyjeżdżajcie.
Napiszę S M S-a.
No jedziemy dalej. Tu mamy piękny widok. O, no po lewej, proszę bardzo, tą całą dolinę, proszę, jak to piękne widoki to widać z tej, z tej, z tej, z tej, z tej kolejki, z tej gondoli. No teraz już nam drzewa weszły w, w, w kadr.
Jak to wygląda?
No ale te słupy to są fajne. Takie betonowe, mocne. O, znowu trzęsie tramwajem. A tu jakaś dziwna gondola jest, zobaczcie, taka, taka jakaś na świeżym powietrzu można siedzieć.
No.
Nie, nie trzeba w kabinie.
No.
Nie, to się nie siedzi.
To jest taka techniczna. To jest techniczna chyba. Do roboty tam coś tam, jak tam przykręcają śruby czy coś, no to mają taką.
Kurde.
O, patrzcie, ale tam jeszcze jest do góry kawał. Zobaczcie, jak to. Myślałem, że to już tam zaraz koniec, a to tak idzie, idzie jeszcze.
Mm. Jeszcze idzie, idzie.
Ciekawe, ile to jest nad poziomem morza, wiecie? Zobacz tam w komórce, ile ta góra ma.
O.
Góra ma nad poziomem.
To jest dziewięćset dziewięć hektopaskali już.
Co?
dziewięćset dziewięć hektopaskali.
Ale to nie w paskalach mi mów, bo w metrach mi powiedz.
Już prawie ten.
Nad poziomem morza ile jest w metrach? Nie masz tam w internecie? Zobacz.
Muszę wejść na aplikację, a ten.
Ile metrów, ile metrów ma nad poziomem morza?
Error. Wyświetla się. Zaraz zobaczymy.
No zaraz już będziemy na szczycie chyba, bo już mi się wydaje, że nadchodzi szczyt. Co taka poważna? Uśmiechnij się, jutro będzie lepiej. Może tak gorąco, może tak gorąco nie będzie już. <laughs> Taki upał straszny. No dzisiaj to kurde do morza bym skoczył, żebym mógł, no ale jeszcze do wtorku muszę czekać, aż dojadę.
Nie, sprawdzimy.
Kończy mi się pobyt w, ty, w tej, tej Krynicy już niestety.
O! Tysiąc, tysiąc dwadzieścia.
tysiąc dwadzieścia metrów nad poziomem morza jest Jaworzyna?
Tak, tak.
No to ładnie. To ja tysiąc kilometrów nad morzem jestem, tak. To może morze zobaczę stąd.
Mhm.
Da radę? Jak ładna pogoda?
No, tysiąc trzydzieści jeden. I cały czas rośnie.
Ale po... ładna pogoda. O, ty masz tutaj ten krokomierz, ten no, metro, metromierz, coraz wyżej, coraz wyżej.
No. To jest ta wysokość. No, cały czas elewator.
No to teraz będzie tysiąc pięćdziesiąt już jest.
No, teraz jest tysiąc pięćdziesiąt.
No to będzie jeszcze więcej. Jak tam jeszcze jest... Jeszcze...
A byliśmy na pięćset dwadzieścia przedtem. Na najwyższym punkcie dzisiaj.
Ale gdzie? A dzisiaj? A teraz jest ile już?
No.
Patrz dalej.
tysiąc pięćdziesiąt pięć.
No zaraz będzie tysiąc siedemdziesiąt, bo tam jeszcze mamy sporo do góry. Już jest ta stacja końcowa, nie?
No.
O, i tu mamy znowu piękne widoki. Proszę bardzo, coraz lepsze widoki. No słońce dzisiaj świeci, chmurek nie ma, dlatego dzisiaj warto było przyjechać, bo jest bardzo dobra widoczność. No chociaż przy szybę to podrapaną to trochę nie bardzo, bo niepotrzebnie podrapali.
Trzeba żyć z takimi ludźmi w tym samym kraju.
Ale ja tu mam, ale ja tu mam bez szyby. O, proszę bardzo. O, i świeże powietrze, od razu złapałem oddech. Tu jest fajnie, teraz przez okno można zobaczyć, jak to wygląda bez, bez, bez szyby. O. Piękny widok, naprawdę. No warto tu było przyjechać i pokazać wam, e, moi widzowie, tą Jaworzynę. Ile mamy metrów już? Teraz? Bo tu już jesteśmy na końcu. Zaraz, zobacz, zaraz będziemy na końcu.
Chwila.
tysiąc sto czternaście, tu piszę nawet, nad poziomem morza. U góry.
Aha, no mi powiedział tysiąc sto, no.
A tysiąc sto czternaście będzie. Tam na górze, jak zjedziemy na, na maszynownię. Już za chwilę będziemy wysiadać. Uwaga, przygotować się do, do ewakuacji. Tutaj nam zwolnią, no i będziemy tu wysiadać, bo my tutaj... O, trochę za, zabujało tym okrętem, ale to tam na fali to nie, nie ma problemu. No.
No to.
Dobra. Wysiadajcie pierwsi raz, raz, a ja będę pod was. I teraz tu cała maszyneria, koła chodzą.
Dziękuję, dziękuję, bo mi kurde pojechało, no. Mój pokrowiec. Zostawiłem pokrowiec. Jak się jechało? Dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. I, i, i jak tu dużo ludzi jeździ, proszę pana? Dużo jeździ? No, piękne widoki macie, naprawdę. No i ja jestem z nadmorza, z Gdańska, więc e, jesteśmy ile? tysiąc sto czternaście nad morzem. W górze, nie? Ja. A ta biała gondola to karetka? I co, i medycy tam jeżdżą też? Jakby coś, to medyk jedzie. Można ją podwiesić. Dobra. No tutaj mamy kiosk z pamiątkami, widokówki, magnesy i mapy też. No jesteśmy na punkcie tutaj najwyższym. Z tamtej strony widzieliśmy, teraz zobaczymy tą stronę gondolową. No i tak to wygląda, bo proszę Państwa, no bo wjechać yy, na górę to naprawdę warto, bo widoki są prześwietne i, i pogoda, i słońce dzisiaj dobra jest widoczność. Bo to dużo zależy od pogody, żeby dobrze zobaczyć. No te góry i wzgórki tam różne. tysiąc sto czternaście metrów nad poziomem morza, czyli tak to jest. No proszę. No tam widać, a tam już widać chyba góry Tatry, Tatry, Tatry nasze, polskie Tatry. Zobaczymy Tatry. Stąd możemy Tatry pooglądać, bo też jest ładna pogoda. Tatry są tutaj. O, proszę bardzo, zbliżenie zrobimy. Jest zbliżenie. Zapraszamy wszystkich na górę widokową w Jaworzynie. W Jaworzynie. Jest, jest tutaj naprawdę widoczność dobra dzisiaj, bo widać góry Tatry. O, tak to jest. No. Tu jest, tu jest mapa, zaraz zobaczymy, jak tu jest szlaki turystyczne, bo jak tu mówił pan inżynier, który, z którym jechałem, to mówił, że można przejść na drugą górę, czyli na Słotwinę, tam też jest wyciąg. Beskid Sądecki i pasmo Jaworzyny. To jest właśnie to Jaworzyno. Schronisko P T K za siedem minut się dojdzie. Park. No proszę, proszę. No można się przespacerować na schroniska. Zdobywasz góry, G O T P T K. P T T K, Krynica Zdrój, to jest tu.
Czarny Potok to jest tu, a tu jest Jastrzębnik, Zawodzie, Powroźnik. Jastrzębska Góra. Muszyna, też jest jeszcze tutaj Muszyna. Tam też jest ładnie, tam, tam jest podobno park biblijny. No ładne kwiaty, roślinność jest. Także to naprawdę jest co zobaczyć. Piwniczna Zdrój to jest tutaj właśnie też. Można niedaleko od Krynicy Zdrój dojechać. Beskid Niski to jest, tak? Beskid Niski, tak to wygląda. No pozdrawiam z, z góry, pięknej góry Jaworzyna, gdzie można tutaj zobaczyć różne piękne widoczki.
Wow.
Te Tatry, aha, ja sobie tutaj wejdę do góry, to będzie lepiej widać. Oła! Piękne góry. Tatry tam jakby jeszcze śnieg chyba leżał. U góry widoczny. Tutaj oczywiście radiostacja, wieża jest. Do tego. No i gondole następne tutaj płynnie wjeżdżają do sterowni. No a piękne widoki. Naprawdę warto przyjechać i podziwiać tutaj na tej górze to. Także zapraszamy na Jaworzynę. Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję, że byliście z nami.